W dzisiejszym programie zagrożenie substancjami radioaktywnymi. Na tego typu niebezpieczeństwa znają odpowiedź wojska chemiczne. W Drawsku Pomorskim żołnierze tego rodzaju sił zbrojnych odbyli właśnie międzynarodowe ćwiczenia. Już wkrótce w podwarszawskiej Zielonce powstanie centrum serwisowe norweskich rakiet przeciwokrętowych NSM. W cyklu Wojskowe ABC H jak haubica. Broń biologiczna, chemiczna oraz substancje radioaktywne. Odpowiedź na tego typu zagrożenia wymaga użycia niezwykłych ludzi i niezwykłego sprzętu. Specjalizują się w tym jednostki wojsk chemicznych. Na poligonie w Drawsku Pomorskim polscy chemicy ćwiczyli z żołnierzami z Węgier i Słowenii. W 2016 roku pod przewodnictwem Polski Międzynarodowa Grupa Zadaniowa Obrony przed Bronią Masowego Rażenia będzie dyżurować w siłach odpowiedzi NATO.
Uwaga, strzelanie! Ładować amunicję!
W ramach szkolenia poligonowego ćwiczą pododdziały wojsk chemicznych Dowództwa Generalnego Rodzajów Sił Zbrojnych.
Do boju!
Do boju! Są to pododdziały z wszystkich jednostek chemicznych, Marynarki Wojennej, Sił Powietrznych, Wojsk Lądowych. Pododdziały te realizują wiele bardzo ważnych zadań.
Sokół 1, stój w miejscu ognia. Jeżeli dostajemy zadanie, realizujemy je pod względem także rozpoznania skażeń, ale w danym rejonie może pojawić się przeciwnik. Dlatego samo strzelanie z bojowych wozów jest bardzo ważne i żołnierze, dowódcy drużyn, jak i również zwiadowcy muszą się pod tym kątem szkolić.
Sokół, tu Sokół 1, melduję ukończenie strzelania.
Przerwij ogień, rozładuj.
Sokół 1 rozładował broń, odbiór.
Każda mgła, każda zmiana pogody, załamanie pogody powoduje to, iż mamy problem z wykryciem celu. Ale przyrządy optyczne, jak PP w PRDM-ie 61AM umożliwia nam dobre rozpoznanie celu i szybkie w miarę go usunięcie.
Sokół 1, tu Sokół, odbiór.
Sokół tu Sokół 1. Melduję gotowy.
Sokół 1, tu Sokół. Naprzód!
Mgła opadła, wychodzi słońce, także warunki są bardzo dobre, widoczność jest bardzo dobra. Nic, tylko strzelać do celów.
Dowódcy drużyn muszą bezwzględnie zachowywać warunki bezpieczeństwa oraz przestrzegać ich podczas strzelania, kontrolować poczynania swoich żołnierzy, czyli dowódcę, kierowcę oraz zwiadowcę, którzy prowadzą bezpośrednio strzelania do celów ukazujących się.
Wojska chemiczne, ich zasadniczym zadaniem jest stworzenie warunków dla walczących pododdziałów, warunków pozwalających im wykonywać zadania w warunkach skażeń i zakażeń. Pododdziały wojsk chemicznych są w planie reagowania kryzysowego, również wykonują bardzo istotne i ważne zadania w chwilach, kiedy nastąpiłyby zdarzenia z użyciem broni masowego rażenia, czy z użyciem uwolnienia się niebezpiecznych substancji, czy to z zakładów, które takie związki posiadają, czy też na szlakach komunikacyjnych, bo takie zdarzenia mogą nastąpić.
Dowódca, wyjdź. Podnieś falochron. Śruba. Przód. Jest. Tył. Można wyłączyć. Pojazd sprawdzony, dopuszczony do pokonywania przeszkody wodnej. Odbiór.
Kontrola tu baza, proszę puścić.
Zrozumiałem.
Celem zajęć jest doskonalić Wasze umiejętności w pokonywaniu przeszkody wodnej sposobem desantowym pojazdem do rozpoznania skażeń.
Tego typu szkolenie, które jest szkoleniem technicznym, niespecjalistycznym dla pododdziałów wojsk chemicznych, ze względu właśnie na swoją specyfikę, musi być realizowane w warunkach poligonowych i najczęściej realizujemy to w ramach zgrupowań poligonowych wojsk chemicznych rodzajów sił zbrojnych.
Wymaga ono oczywiście odpowiedniego przygotowanego akwenu, który może służyć jako ten obiekt do pokonywania przez pododdziały rozpoznania skażeń. No i specyficznych warunków bezpieczeństwa. Do zabezpieczenia takiego ćwiczenia są potrzebne pododdziały inżynieryjne, które są przygotowane do zadań ewakuacji, wsparcia technicznego tych zajęć. Jest to grupa ratunkowo-ewakuacyjna. Ponadto musi być przygotowane odpowiednie zabezpieczenie medyczne i wszystkie inne elementy wymagane zgodnie z instrukcją obowiązującą w zakresie tego szkolenia.
Takie zgrupowanie ma dla nas ogromne znaczenie. Tutaj odbywa się większość zajęć taktycznych, taktyczno-specjalnych. Poligon ten jest dla nas naprawdę dobrym miejscem do tego, aby większość zajęć taktycznych można było zrealizować. Również we współdziałaniu z jednostkami, które aktualnie też szkolą się na poligonie.
W ramach szkolenia poligonowego są pododdziały z całej Polski, m.in. Marynarka Wojenna, Siły Powietrzne, Siły Specjalne, Wojska Lądowe. Są to chemicy z wszystkich jednostek i szkolenie realizowane jest centralnie pod kierunkiem Dowództwa Generalnego Rodzajów Sił Zbrojnych. Polska jest krajem wiodącym, tak zwanym lead nation, i w ramach grupy zadaniowej Polska podjęła się trudu utworzenia wielonarodowego batalionu obrony przed bronią masowego rażenia.
This cooperation is based on the interoperability of our forces.
Ta współpraca jest oparta na interoperacyjności naszych sił zbrojnych.
So our aim is to have
Naszym głównym celem jest posiadanie wspólnego i doskonale przeszkolonego personelu w laboratoriach, który może pracować z równym powodzeniem w laboratoriach polskich, jak i węgierskich.
a common and very well trained personnel inside the laboratory. And this personnel can work in the Polish laboratory, in the Hungarian laboratory, it doesn't matter.
Polska jako kraj wiodący w grupie zadaniowej obrony przed bronią masowego rażenia zestawu SON 2016 została zobligowana do przeprowadzenia szkolenia specjalistycznego z użyciem bojowych środków trujących, środków promieniotwórczych i biologicznych. Do tego zadania zostały wyznaczone mobilne laboratoria analityczne, laboratorium radiologiczne z Słowenii, laboratorium biologiczne z Węgier.
Aktualnie laboratorium radiologiczne wykonuje polowe analizy laboratoryjne środków pobranych z okrętu Marynarki Wojennej w Świnoujściu.
So now we are at the command point of the mobile biological laboratory. This staff here, the laboratory leader and an IT technician, is responsible to control the work inside high biosafety level laboratory work analysis.
Znajdujemy się teraz w centrum dowodzenia mobilnego laboratorium biologicznego. Pracują tu dowódca laboratorium oraz technik laboratoryjny. Są oni odpowiedzialni za sprawne wykonywanie pracy, czyli prowadzenie analiz w tym miejscu o bardzo wysokim poziomie sterylności.
They got the ID instruments and different launch controls, screens,
Ekipa dysponuje narzędziami do identyfikacji substancji, różnorakimi przełącznikami i ekranami kontrolnymi.
to have
Wszystko to służy utrzymaniu ciągłości operacyjności i dowodzenia w czasie prowadzenia analiz laboratoryjnych.
continuous operational command during the laboratory analysis.
To przedsięwzięcie, które tutaj jest zorganizowane na poligonie drawskim, na ośrodku ćwiczeń Jaworze, jest zasadniczym przedsięwzięciem szkoleniowym w 2015 roku, jak i w latach poprzednich. Komasujemy tu wszystkie pododdziały wojsk chemicznych z całych sił zbrojnych, z marynarki wojennej, z sił powietrznych, jak i wojsk lądowych. To zgrupowanie między innymi ma na celu, aby kadra zawodowa, żołnierze, oficerowie mogli podzielić się swoimi doświadczeniami. Również ma na celu odbycia tych szkoleń, które nie możemy realizować w garnizonach ze względów prostych związanych z przygotowaniem bazy szkoleniowej.
Jest to dzień dla WZE naprawdę historyczny.
Od 2013 roku polskie wybrzeże chroni dywizjon ogniowy rakiet Naval Strike Missile. Przy zakupie systemu od norweskiego producenta została podpisana również umowa offsetowa. Jej realizacją jest podpisane w tym tygodniu porozumienie między norweskim producentem a wojskowymi zakładami elektronicznymi o serwisowaniu rakiet w Polsce.
To jest dla Wojskowych Zakładów Elektronicznych w Zielonce wejście w zupełnie nowy obszar działalności. Mamy zająć się serwisowaniem najnowszego obecnie w polskich siłach zbrojnych środka bojowego, który wymagał będzie w okresie jego eksploatacji serwisu, napraw, kalibracji itd.
Produkowane w Norwegii rakiety Naval Strike Missile to podstawowe uzbrojenie morskiej jednostki rakietowej. Jej zadaniem jest zwalczanie okrętów oraz osłona baz morskich i rejonów potencjalnego desantu przeciwnika. Ważące blisko 400 kg, manewrujące pociski NSM mają zasięg blisko 200 km. Do końca 2018 roku do Polski ma trafić drugi dywizjon wyposażony w te rakiety. Wszelkie prace serwisowe na mocy podpisanej umowy będą mogły być realizowane w wojskowych zakładach elektronicznych.
Kongsberg is very pleased today to sign this agreement with WZE.
Kongsberg jest bardzo zadowolony z podpisanej dzisiaj umowy z WZM.
We have been working with the company for several years, and we think this is a very good choice for supply and maintenance in Poland in the future.
Współpracujemy z tymi zakładami od kilku lat i uważamy, że jest to bardzo dobry partner, z którym bliską współpracę na terenie Polski chcemy utrzymywać w przyszłości.
No, umowa z Kongsbergiem ma dość długą historię. Została podpisana w 2008 roku, po czym nastąpiło spowolnienie gospodarcze, co spowodowało odłożenie pewnych zakupów monowskich, również zatwierdzenie umów offsetowych. Ostatecznie umowa offsetowa z Kongsbergiem weszła w życie po podpisaniu dopiero w 2011 roku. To jest kolejny aneks do tej umowy, zwiększający jej wartość. Po zwiększeniu wartości zakupów, po dokupieniu kolejnych rakiet dla Nadbrzeżnego Dywizjonu Rakietowego.
Rozpoczęliśmy od podpisania umowy licencyjnej dotyczącej zarządzania konfiguracją oraz serwisowaniem Nabrzeżnego Dywizjonu Rakietowego. Teraz podpisaliśmy umowę licencyjną na serwisowanie środka bojowego używanego w tym systemie i mam nadzieję, że na normalnych zasadach biznesowych będziemy rozwijać współpracę z firmą Kongsberg w przyszłości.
Współpracę z polskim przemysłem widzę jako kluczową w utrzymaniu i serwisowaniu systemu w Europie. Zarówno Polska, jak i Norwegia są członkami NATO. Możemy więc dzielić się technologiami bez żadnych ograniczeń. Jest to zatem bardzo ważny krok w budowaniu umiejętności i kompetencji dla utrzymywania tego systemu w Europie i NATO.
Mamy w ręku narzędzie, jakim jest ustawa offsetowa i jakim jest sam offset. A stąd możemy, jesteśmy zobowiązani tą ustawą, przy pozyskiwaniu sprzętu, przy kupowaniu sprzętu z zagranicy, a lokowania tych programów gospodarczych w naszym przemyśle. Mamy tutaj bardziej wędkę niż rybę i do tego, żeby tą wędkę wykorzystać, potrzebujemy dobrych ludzi, którzy umieją nią pracować. I takich ludzi mamy w Zielonce, takich ludzi mamy w wielu zakładach w Polsce, które ze względu finansowego nieco, finansowych braków nie wykorzystują swojego potencjału, a posiadają go. I kwestia uwolnienia tego potencjału to jest zadanie offsetu.
Umowa dzisiaj podpisana wpisuje się w pewną politykę, w pewną wizję konsolidacji. Konsolidacja krajowa została już zrealizowana poprzez utworzenie Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Następnym naturalnym krokiem jest konsolidacja z przemysłem europejskim. Offset jest jedną z dróg wejścia w struktury międzynarodowe poprzez w pewnym sensie zachęcenie, poprzez obligacje offsetowe zagranicznych dostawców, zagranicznych wytwórców do współpracy z polskim przemysłem. Stworzy to dobre warunki do dalszego rozwoju kooperacji na arenie międzynarodowej.
To jest zupełnie nowy obszar. W związku z tym jest to dla nas olbrzymie wyzwanie, ale wierzymy w to, że nasza kadra inżynierska i nasi pracownicy spokojnie podołają temu zadaniu.
W cyklu Wojskowe ABC w dzisiejszym odcinku przedstawiamy Państwu H jak haubica.
Haubica to oczywiście rodzaj działa. Od klasycznej armaty czy armatohaubicy wyróżnia ją przede wszystkim charakterystyczna, dość krótka lufa mierząca zazwyczaj między 10 a 30 kalibrów danego działa. Kaliber w przypadku haubic wynosi co najmniej 75 mm. Inną ważną cechą haubic jest sposób strzelania. Haubice przeznaczone są do strzelania stromotorowego, czyli pod dużym kątem, nie na wprost, jak ma to miejsce w przypadku armaty. Dzięki temu za pomocą haubic można ostrzeliwać obiekty ukryte po drugiej stronie wzniesień lub innych przeszkód terenowych. W haubicach stosuje się różnego rodzaju pociski, w zależności od zadań, jakie mają spełniać. Niektóre z pocisków wyposażone są w samodzielny napęd, który umożliwia ostrzał obiektów na znacznie większych dystansach. Współczesne wojsko używa przede wszystkim haubic samobieżnych. To doskonała, niezależna broń, która świetnie sprawdza się na polu walki dzięki skuteczności ostrzału, mobilności i ochronie, jaką opancerzone wnętrze zapewnia swojej załodze. W Wojsku Polskim używane są przede wszystkim haubice samobieżne 2S1 Goździk. Ich masową produkcję rozpoczęto w 1971 roku w Związku Radzieckim. Goździk, mimo łagodnie brzmiącej nazwy, to potężna broń. Jego 122 mm działo dzięki zastosowaniu specjalnych pocisków z napędem rakietowym może strzelać na odległość blisko 22 km. Wysokoprężny silnik rozpędza haubicę do 60 km na godzinę na drogach utwardzonych i 30 km w terenie. Co więcej, goździki mogą pokonywać wpław przeszkody wodne. Wraz z rozwojem techniki haubice takie jak goździk wypierane są przez bardziej nowoczesny i wszechstronny rodzaj broni – armatohaubice. Od tradycyjnych haubic wyróżnia je przede wszystkim długość lufy, a co za tym idzie powiększony zasięg i celność oraz możliwość strzelania pod bardzo różnymi kątami. W Polsce od 1983 roku służą armatohaubice wzór 1977 Dana. Wyprodukowano je w zakładach Skoda w byłej Czechosłowacji. 152 mm działo porusza się na ośmiokołowym podwoziu Tatra T815 VT Kolos. W przedniej części opancerzonego nadwozia mieści się przedział dowódcy i kierowcy. Za nim znajduje się obrotowa wieża, a na końcu pojazdu przedział silnikowy. W nim skrywa się potężny 12-cylindrowy silnik o mocy 345 koni mechanicznych. W przedziale bojowym, czyli wieży, umieszczono działo wyposażone w zmechanizowany, samoczynny układ zasilania. Do dyspozycji załogi oddane są naboje z pociskami odłamkowo-burzącymi, przeciwpancernymi kumulacyjnymi, przeciwbetonowymi, oświetlającymi i dymnymi. Dodatkowo na wieży jest umieszczony przeciwlotniczy karabin maszynowy kalibru 12,7 mm.
Najnowszą samobieżną armatohaubicą w naszej armii jest Krab. Wyposażony jest w potężne działo kalibru 155 mm. Jego dodatkowe uzbrojenie to karabin maszynowy kalibru 12,7 mm oraz 8 wyrzutni granatów dymnych. Masa bojowa pojazdu wynosi ponad 52 tony. Do 60 km na godzinę rozpędza się wysokoprężny silnik o mocy 815 koni mechanicznych. Zasięg pojazdu to 650 km. Ważąca ponad 3 tony lufa kraba może razić cele oddalone od 4 do ponad 40 km. Kraby są w stanie wystrzelić 6 pocisków na minutę. Pierwsze prototypy tej armatohaubicy zaprezentowano w 2001 roku. W 2013 roku pierwszy moduł krabów został przekazany do badań eksploatacyjno-wojskowych 11. Pułkowi Artylerii z Węgorzewa. Nazwa haubica wywodzi się z czeskiego słowa hołów, które oznacza tłum lub hordę. W czasie wojen husyckich w XV wieku Czesi stosowali krótkolufowe hołufnice do strzelania w tłum zbliżającej się piechoty i kawalerii. W ciągu kilkuset lat haubice przechodziły kolejne modyfikacje, by dopasowywać się do wyzwań, jakie stawiały pola walki w zmieniającym się świecie. Dzisiejsze potężne armatohaubice to niezwykle nowoczesna, dalekosiężna i niebezpieczna broń, która obok wojsk rakietowych stanowi filar nowoczesnej artylerii.